Witajcie, tutaj Sylwia i Budżet w kopertach. Dzisiaj trochę ponarzekam. Będę narzekać, ponieważ no, <laughs> to, że nie mam je w Polsce od jakiegoś czasu, nie oznacza to, że nie obserwuję tego, co się dzieje w, w naszym kraju. Ale będę narzekać. Dzisiaj weszłam na konto, na konto, konto bankowe. I już jest nowy harmonogram spłat mojego kredytu hipotecznego. No i w sumie można podziękować politykom, naszym rządzącym, dobrej zmiany. Dobrej zmiany, a raczej wzrostu, wzrostu i to znacznego wzrostu oprocentowania przynajmniej mojego kredytu hipotecznego i wzrostu raty za kredyt hipoteczny. Prześledziłam sobie dzisiaj mój harmonogram spłat, ten historyczny harmonogram spłat i się okazuje, że ja kredyt hipoteczny mam od roku dwa tysiące dziesiątego, teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i tak wysoką ratę kredytu hipotecznego, jaką mi teraz zafundował bank, płaciłam sześć lat temu, więc no, moja rata kredytu wzrosła o sto pięćdziesiąt złotych, około sto pięćdziesiąt złotych. Więc jest to bardzo duża kwota, o którą podniesiono, podniesiono tą ratę. Sprawdźcie, sprawdźcie swoje, swoje zobowiązania, bo ja przypuszczam, że to nie dotyczy tylko kredytu hipotecznego w moim przypadku, ale także w, w innych także waszych zobowiązań kredytowych. No, zaczynamy odczuwać skutki pandemii, skutki wprowadzania zmian, blokowania, podnoszenia stóp procentowych. Ci, którzy mają lokaty i tak dalej, będą się cieszyć, ponieważ wzrosły te stopy procentowe. Będą się cieszyć, ponieważ wzrośnie oprocentowanie na kontach oszczędnościowych. No ale no nie oszukujmy się, nasze zobowiązania też wzrosły, co nie jest fajne. Nie jest fajne, ponieważ w tym momencie muszę sobie zrewidować swoje wszystkie wydatki, muszę zrewidować wszystkie moje dochody i czy będzie mnie stać na to, żeby nadpłacać swój kredyt hipoteczny w takiej kwocie, jaką, jaką spłacałam do tej pory. Ale myślę, że to dopiero po moim powrocie do Polski i, <laughs> i zarabianiu już w złotówkach, gdzie no jednak te wypłaty nasze wcale nie poszły tak mocno do góry.
Tyle mojego narzekania. Sprawdźcie, sprawdźcie, bo możecie się e, niemiło zaskoczyć, że wasze zobowiązania mocno poszły do góry.